Kocham, akceptuję i troszczę się o siebie. Jestem wystarczająco dobry. Zawsze mam władzę nad swoimi myślami. Jestem bezpieczny. Kocham i akceptuję siebie. Jestem pełnym oddania operatorem swojego umysłu. Z łatwością przepracowuję komputer swojego umysłu. Wszystko w życiu jest zmienne, a mój umysł jest wiecznie nowy. Wszystkimi swoimi doświadczeniami kieruję z mądrością, miłością i łatwością. Kocham i akceptuję siebie. Mogę bez żadnej obawy dbać o siebie. Jestem w zgodzie ze swoimi uczuciami. Jestem bezpieczny tu, gdzie jestem. Tworzę swoje własne bezpieczeństwo. Kocham i aprobuję siebie. Posuwam się naprzód z ufnością i łatwością. Zamierzam procesowi życia i daję mu się ponieść. Odkrywam teraz swoje piękno. Chcę kochać siebie i cieszyć się sobą. Biorę teraz odpowiedzialność za swój umysł i życie. Jestem silny, dynamiczny. Każda część mojego ciała pracuje znakomicie. Kocham siebie. Z łatwością przebaczam. Kocham siebie i będę się nagradzać pochwalnymi myślami. Bezpiecznie jest być tym, kim jestem. Cieszy mnie mój własny sposób wyrażania życia. Jestem doskonały taki, jaki jestem. Kocham, aprobuję siebie. Moje życie toczy się zawsze w zgodzie z boskim prawem. Z każdego doświadczenia życiowego wynika tylko dobro. Dorastanie jest bezpieczne. Kocham i akceptuję siebie, troszczę się o siebie, zawsze staję na wysokości zadania.
Zbliżenie na twarz i odchodź.
Porozumiewam się z łatwością i radością. Otwieram serce. Jestem pełny miłości. Jestem bezpieczny. Czuję się dobrze. Wybaczam sobie. Kocham i akceptuję siebie. Porozumiewam się miłością. Jestem w niekończącej się podróży przez wieczność i mam wiele czasu. Porozumiewam się sercem. Wszystko jest dobrze. Chcę przeżywać uczucia. Bezpiecznie jest okazywać swoje uczucia. Kocham siebie, kocham siebie, kocham i akceptuję siebie. Ufam procesowi życia. Jestem bezpieczny.
Przetrawiam i przyswajam sobie wszystkie nowe doświadczenia życiowe spokojnie i radośnie. Spokojnie i radośnie. Cuda zdarzają się codziennie. Wchodzę do swojego wnętrza, aby skasować wzorzec odpowiedzialny za ten stan i przyjmuję boskie uzdrowienie i tak też jest. Życie jest dla mnie. Dorośli postępowali jak umieli najlepiej, według swojej zdolności rozumienia, świadomości i wiedzy.
Okej.
Uwalniam ich od odpowiedzialności za mnie. Ruszam do przodu z zaufaniem i radością. Wiedzę, że w przyszłości wszystko będzie dobrze. Uznaję swoje zdolności intuicyjnie. Kocham i aprobuję siebie, kocham i aprobuję siebie. Doceniam swoją prawdziwą wartość. Jestem wspaniały. Potwierdzam i akceptuję swoją twórczą moc w moim twórczym świecie. Od tej chwili chcę cieszyć się życiem.
Trzymaj.
Mój umysł zna swoją prawdziwą tożsamość. Jest twórczym wyrazem boskiego działania.
Trzymaj.
Z chęcią pozostawiam przeszłość. Bezpiecznie jest przyswoić jej, pozwolić jej odejść. Teraz jestem wolny. Bezpiecznie jest pozwolić jej odejść. Teraz jestem wolny. Patrzę z miłością. Patrzę z radością.
No.
Chcę teraz widzieć swoje piękno i wspaniałość. No i widzę. Teraz tworzę życie. Tworzę, na które patrzę z upodobaniem.
Mogę.
Jestem bezpieczny tu i teraz. Widzę to. Patrzę z miłością i czułością. Akceptuję boskie przewodnictwo i jestem zawsze bezpieczny. Harmonia, radość, piękno i bezpieczeństwo otaczają teraz to dziecko. Czyli mnie, dziecko mnie otaczają harmonia, radość, piękno i bezpieczeństwo.
Mogę zmienić nogę?
Życie jest wieczne i wypełnione radością.
Stój.
Kocham i akceptuję siebie właśnie teraz. Patrzenie jest dla mnie bezpieczne. Jestem spokojny. Jest czas i miejsce na wszystko, co mam do zrobienia. Jestem spokojny. Łatwo i spokojnie uwalniam się od tego, co już niepotrzebne w moim życiu.
Okej, uważaj.
Przeszłość minęła. Teraz decyduję się kochać i akceptować siebie.
Nie musisz iść za stopą, możesz iść.
Nie idę, teraz jest bardzo ładnie.
Ufam procesowi życia.
O.
Tylko dobre i właściwe działanie ma miejsce w moim życiu.
Okej, idzie teraz twoje lewo, będzie szedł. Okej.
Bezpiecznie jest pozbywać się tego, czego nie chcę. Pozbywać się tego, czego nie chcę. Tylko to, czego już nie potrzebuję, opuszcza moje ciało. Opuszcza moje ciało. Z miłością uwalniam się całkowicie od przeszłości. Jestem wolny, jestem miłością, z miłością wybaczam sobie, jestem wolny, kocham życie.
I powtórz.
Mam przyrodzone prawo żyć swobodnie, pełnią życia, zasługuję na miłość, decyduję się żyć pełnią życia. Kocham i akceptuję siebie, ja
Mhm.
Złapiesz coś tu ładnego?
tworzę radość, ja tworzę radość mojego życia. Wybieram życie zwycięskie, ja tworzę radość mojego życia, ja tworzę radość mojego... Mam władzę, siłę i wiedzę umożliwiające
Aha.
rodzenie, radzenie, rodzenie, radzenie sobie ze wszystkim w moim życiu. Tworzę tylko pokój i harmonię w sobie i w moim otoczeniu.
Widzisz twarz?
Zasługuję na to, by czuć się dobrze.
Te liście zobacz na moich plecach.
Chcę tworzyć spokój w moim umyśle, moim ciele, moim świecie.
Możesz chodzić w różne miejsca.
Wszystko dzieje się dobrze. Jestem bezpieczny i kochany. Moje pojmowanie Boga wspiera mnie. Jestem normalny i w zgodzie z naturą. Cieszę się własną seksualnością i ciałem. Jestem wspaniały. Ogłaszam pokój, harmonię we mnie i wokół mnie.
Przechodź z różnych...
Wszystko dzieje się dobrze. Chroni mnie. Chroni mnie boska miłość. Jestem zawsze bezpieczny i pewny. Bezpiecznie jest cieszyć się własnym ciałem. Cieszę się ciałem, cieszę się z tego, że jestem kobietą. Cieszę się z tego, że jestem mężczyzną. Bezpiecznie jest cieszyć się własnym ciałem. Chcę widzieć życie jako wieczne i radosne. Jestem wieczny, jestem radosny, jestem w zgodzie z sobą. We wszystkich sferach mojego życia panuje spokój. Mój umysł jest spokojny. Jestem bezpieczny.
Powoli idź na moje oczy.
Dobrze jest, kiedy czuję Moją seksualność. Spokojnie kocham. Spokojnie kocham. W wielkiej rodzinie tego, co żyje, ja jestem sobą. Wszystkie drobniejsze sprawy same ułożą się we właściwy sposób. Stanowię jedność. Stanowię jedność z całością życia.
Tak jak stoimy. Możesz sobie wyłączać i włączać to, co ci będzie pasować.
Jestem bezpieczny i staję na wysokości zadania we wszystkich sytuacjach.
Proszę bardzo.
Kocham i akceptuję siebie. I odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom.